Ponownie jesteśmy 15 października 1991 roku w Hamburgu, gdzie za chwilę zobaczymy drugi zawodowy pojedynek Dariusza Michalczewskiego. Tą walką telewizja Sportklub rozpoczyna cykl pięciu wczesnych, nieznanych, nieoglądanych wcześniej w naszym kraju walk słynnego Tygrysa. Zobaczymy w tym cyklu wczesne pojedynki Darka, które Michalczewski toczył w latach 1991-1993. Rozpoczynamy od pojedynku z Peterem Cenkim. To druga, jak powiedziałem, walka Darka Michalczewskiego. Peter Cenki na swoim koncie, przystępując do tego pojedynku, miał trzy zawodowe walki, wszystkie przegrane, dwie przegrał na punkty we Włoszech po 6 rundach, trzecią rozegraną 2 miesiące przed walką z Michalczewskim przegrał przed czasem z Francescą Del Aquilą. Ta walka również we Włoszech, a tu już oglądamy wychodzącego do ringu młodego Dariusza Michalczewskiego. Darek debiutował przed miesiącem pojedynkiem w Hamburgu z Frederikiem Porterem. Wygrał przez nokaut w drugiej rundzie, a teraz po miesięcznej przerwie przystępuje do kolejnej walki zawodowej zaplanowanej na 4 rundy.
So, liebe Gäste, meine Damen und Herren, der nächste Kampf des Abends, Halbschwergewicht, angesetzt auf 6 Runden.
Walka w kategorii pół ciężkiej, zakontraktowana na 6, nie na 4 rundy, jak przed chwilą powiedziałem.
Und wir begrüßen ganz besonders herzlich in der blauen Ecke, er kommt aus Ungarn, Peter Cenki.
Przedstawienie przeciwnika Dariusza Michalczewskiego,
Lassen Sie mich als Kurzinformation sagen, er ist 21 Jahre jung und war ungarischer Juniorenmeister.
Petera Cenkiego,
Und ein Blick dann in die rote Ecke aus Hamburg mit einem Kampfgewicht von 80,50 Kilogramm, Dariusz Michalczewski.
i za chwilę już ring announcer zapowie Dariusza Michalczewskiego, mieszkającego w Hamburgu, urodzonego w Gdańsku.
Und er hat, liebe Gäste, einen neuen Cheftrainer, den ehemaligen Weltmeister Eckhard Dacke. Er wird ihm da noch einiges beibringen können. Und ein Dank an den Sportkanal an dieser Stelle, liebe Boxsportfreunde, meine Damen und Herren. Er ist der Jungprofi.
Cyklem wczesnych walk Michalczewskiego chcemy przypomnieć tego Darka, którego nie znamy, bo przywykliśmy oglądać jego pojedynki wtedy, kiedy Michalczewski był już mistrzem świata.
Gesponsert vom Sportkanal des Jahres 91, 92. Und lassen Sie mich noch einen Blick hier rüberwerfen zu Werner Kasimir aus Leiferde bei Gifhorn, erster Ringrichter. Guten Abend.
W zasadzie pierwsza walka, w którą kibice polscy mogli obejrzeć, był pojedynek, który odbył się w połowie lat 90. Był to pojedynek z Asludinem Umarowem. Michalczewski był już wtedy od 2 lat mistrzem świata Federacji WBO w kategorii półciężkiej. Ale warto też przypomnieć, że Darek był mistrzem nie tylko w kategorii półciężkiej. Przez krótki czas był również mistrzem świata w kategorii junior ciężkiej. Stoczył tam jedną wygraną walkę w 1994 roku z Nestorem Giovanninim. Tak więc o czym rzadko kiedy się mówi, a o czym warto przypomnieć, Dariusz Michalczewski był mistrzem świata dwóch kategorii wagowych.
Ring frei, Runde
Rozpoczyna się pierwsza runda. Lewą ręką za chwilę powinien uderzyć Michalczewski. Cenki boksuje z odwrotnej pozycji. Michalczewski uderza prawym krzyżowym. Lewy prosty. Mocny prawy na dół. Próbował teraz dwoma uderzeniami zaatakować Cenki. I lewy prosty Michalczewskiego. Teraz dwa ciosy prawą ręką na korpus. Prawym trafił Peter Cenki. Teraz kilka celnych uderzeń Cenkiego. Ale Darek nie pozostaje dłużny. Ładne teraz dwa uderzenia, akcja prawy, lewy Michalczewskiego. I teraz mocny cios prawą ręką, po którym ugięły się nogi pod Cenkim. Prawy na korpus jeszcze. I teraz jeszcze jedno uderzenie prawą ręką, choć w międzyczasie wyłapał cios przeciwnika Michalczewski. Ale cały czas jest w natarciu, cały czas atakuje.
Rozbity już Peter Cenki. Teraz w zwarciu próbuje uderzać w tył głowy. Sędzia nie zwraca uwagi na to. A Michalczewski ładnie uderza prawym krzyżowym. I prawy na korpus. I teraz piękna akcja prawy, prawy, lewy. Teraz moment zwarcia. Próbował zaskoczyć Cenki Michalczewskiego. Mocne uderzenie prawą ręką. Prawy na korpus, zablokowany. Teraz lewą ręką trafił Cenki. I mocny cios prawą ręką na dół. Kończy się pierwsza runda drugiej zawodowej walki Dariusza Michalczewskiego. Runda oczywiście wygrana przez przyszłego mistrza świata. Peter Cenki tutaj kiwa głową, jakby zrezygnowany, zebrał sporo mocnych ciosów w tej pierwszej rundzie. Przypomnę, oglądamy pojedynek z 15 października 1991 roku, drugą zawodową walkę Dariusza Michalczewskiego, która odbyła się w Hamburgu. Tutaj realizator jeszcze próbował chyba pokazać nam powtórkę najciekawszych akcji z pierwszej rundy.
Ringfrei, Runde 2.
I rozpoczyna się już druga runda. Dariusz Michalczewski miał wtedy 23 lata. Wtedy, kiedy przechodził na boks zawodowy, kiedy związał się z grupą Universum Box Promotion Klausa Petera Kohla i stawiał pierwsze kroki na niemieckich profesjonalnych ringach. Ładnie prawą ręką uderzył Michalczewski i na deskach Peter Cenki. Liczony teraz. Kiwa głową. Taka reakcja powinna w zasadzie spowodować, że sędzia przerwie ten pojedynek, choć Cenki kiwał głową może bardziej w stronę swoich narożników. Lewą ręką uderza Michalczewski. Prawy na korpus. I jeszcze mocna akcja prawy, lewy. Kolejne mocne uderzenie prawą ręką. Przymierza się Darek do zadania mocnego kończącego ciosu.
Teraz uderza lewym. I jeszcze prawy sierpowy. Cenki próbuje wyjść z narożnika, ale Michalczewski powinien zamknąć go w tym narożniku. Uderza prawą ręką i w tym momencie sekundanci decydują się na poddanie Petera Cenkiego. Niebieski ręcznik wrzucony na ring i Dariusz Michalczewski wygrywa swoją drugą zawodową walkę przez techniczny nokaut, przez poddanie przeciwnika. Zdecydowana przewaga Tygrysa. W drugiej rundzie na deskach był Peter Cenki. Tu powinniśmy zobaczyć to na powtórce. Najpierw trafiony był Darek Michalczewski, ale pięknie odpowiedział krótkim prawym sierpowym na deskach Peter Cenki. Nie było już w jego oczach ochoty do kontynuowania pojedynku. W zasadzie kiwał jakoś przecząco głową w stronę swoich sekundantów. Walka została puszczona dalej, ale chwilę później poleciał na ring ręcznik poddający zawodnika i tym samym zwycięzcą tej walki w październiku 1991 roku zostaje Dariusz Michalczewski. Kolejną walkę z udziałem naszego mistrza, którą obejrzymy w telewizji Sportklub, będzie pojedynek z Yves'em Messier. A teraz jeszcze oficjalny werdykt walki.
So, beide Boxer zur Mitte. Und der Referee, meine Damen und Herren. Und hier das Urteil, das Kampfgericht entscheidet in der zweiten Runde nach 1 Minute 30. Sieger durch technischen K.O. aus Hamburg, Dariusz Michalczewski.
Dariusz Michalczewski zwycięża przez techniczny nokaut po półtorej minuty drugiej rundy.
Wir sagen Dank an Werner Kasimir
Odnosi tym samym drugie zwycięstwo na zawodowym ringu.
und an unseren Gast aus Ungarn.
To była druga walka Dariusza Michalczewskiego, który teraz